Siema, jestem z Teamy Tech.
Ale, bo...
Jestem z H W.
Czekaj. H W jest to.
No. Kura! Idziemy na przygodę.
Ogólnie to będziemy zaraz iść na...
No właśnie, będziemy zaraz iść na rynek, więc może tam te nagramy jakiegoś live'ika.
Na pewno będą shortsy.
No. I wpadajcie, ty robisz live'a?
Za, no będę robić.
Będę, na Teamy Tech będzie, ale będę
Znaczy, ale nie pokaż moim... Czekaj. Tak przybliż na tą nazwę. Na tą tu wiesz, wiesz, tutaj. Na, to jest, to jest moja nazwa.
H W Official.
H W Official. I jak coś, to wpadajcie na live'a.
No, na live.
I subskrybujcie mnie, bo to jest najważniejsze.
No, moment, bo musisz <laughs> powtórzyć, bo musi być tak prosto, o. H W Official. O.
Dobra.
I subskrybujcie mnie i H W Official.
Dobra. No Boże, nie musisz tak mówić.
H W Official.
Natalia! Ej, jak ja ma...
Natalia się.
Wymyślcie dla mnie.
Gdzie jesteście?
Wymyślcie dla mnie.
Dupie.
Ej, gdzie? Czekaj, czekaj, ktoś napisał coś?
Nie, nie Kuba.
Myślałem, że...
Podajcie na live'a.
Ale y, ktoś napisał coś?
Nie Kuba napisał.
Aha, że z WhatsAppa.
No. Posprzątaj po swoim psie.
Ja?
Cool. Cool. Tam jest.
Aha. Ale my tu nie zostawiamy. Znaczy, nasze...
No Maja tam siusiała, więc jak mamy posprzątać?
No tak, będzie bąbelko.
Padajcie na live'a.
Czekajcie. Y, H W pieski.
Dwa.
Pieski małe dwa. Nie przeznaczony dla dzieci.
O Boże.
I będę robić sobie.
Ej, ja myślałam, że mogę sama sobie dać laj lajka.
Bo muszę miniaturkę zamienić. Daj buciki, tak. Ej, zróbmy serduszko z bucików. Tylko jak?
Tak może.
Kurde.
Do tego też musi być potrzebny Jeremiasz. No, że patrz, że jedna osoba musi zrobić tak.
No, to jest nie.
Boże, dzwoni. Moment. Chciałem mu napisać, że robię live'a.
No.
O, jesteście.
Czekaj.
Widzowie moje kochani.
Ile jest?
No na razie zero. Że Kuba dołączy.
Ej, no bo nie da się jakby zmienić tego, że... To jest Boże, sorry. Nie chciałem chciałem.
Głosówkę mi wysłała, nie będę odsłuchiwać, bo to będzie słychać. Ej, bo... Ej, tam jest piesek, który jeździ na wózku inwalidzkim. Albo, albo nie, tylko to był...
Ty robisz live'a?
No, ja cały czas.
To mi się chyba nie przesyła właśnie, bo patrz. Takie, że nie ma tych jakby, wiesz, że zero. Wyświetleń mam jakiegoś laga.
No, że nie masz neta.
Nie ma, na pewno nie mam. To
Cześć.
Ktoś do ciebie napisał?
Nie.
No kurde, myślę, że ktoś pisze do ciebie. Musimy szybciej trochę, bo będziemy zaraz tam mówić.
La, la, la.
Na płotek.
Wo, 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 wo.
My będziemy na rynku i na pewno będą shortsy, ale nie wiem, czy będzie live.
No.
W ogóle to jest mój drugi live w życiu, więc
O. To ja robię live'a. Oczywiście robię live, ale nie mi Kurde, nawet się nie da tego live'a usunąć jakby. Czekaj, to się tutaj...
X musisz dać.
No tak, ale mam zamalowane, że nie mogę, czekaj. Aha, nie można połączyć. Spróbuję jeszcze raz.
O, masz.
O dobra, jest, dobra.
O, wpadajcie do H W.
Tak. Chodź, Roki. Ej, chodź na inną stronę, Oliwia.
Bo w ogóle nasze psy są nasze nierozgarnięte w ogóle.
Nie, czekaj.
Czasami są nasze psy.
Auto jedzie.
Je...
Dla plotek na
Ej, w ogóle nuda. Myśl... Zawiodłam się na was, dla... na was widzowie, kochani.
Kolejne auto, Boże!
Zawiodłam się na was, moi widzowie. Bo na tamtym live'ie były dwie osoby. I
No, no.
się zawiodłam.
O,
No, chodź.
o, to są pieski małe dwa.
No.
Ale chodź tutaj na tą stronę, dobra?
Jeden piesek i drugi piesek. Ja z Natimie tych mamy cool buty.
Robię takie same, ale białe?
No, ale inne kolory.
Takie białe.
Ja mam czarne,
Kurde, takie mam białe, a ona ma takie czarne.
ona ma białe, a ja mam czarne. W ogóle jakieś dzieci tam jadą.
Mm. Ej, ile ty nagrywasz, a nie masz żadnych osób? Ile nagrywasz? Jestem...
Cztery minuty, no już pięć.
Ja mam trzy minuty prawie.
I nikt ci nie wszedł?
No.
Ej, bo...
Gołąb, patrzcie. Gołąb. Ja lubię.
Ok. Ol.
Chodź na inną stronę, Olga.
Oli.
Bo coś jedzie. Ale możesz iść przecież, to nie auto jest. Przynajmniej osoby.
O Boże, prawie w krzaki wpadłam.
Uuu, fajnie.
Szybko. No i chodź, idziemy. Raz, dwa. Raz, dwa. Bo jeszcze my musimy do domku po rower skoczyć. Małe diable.
No nie ma nic.
No mnie też nie ma nikogo.
Jej, auto. Tak nagrywa. Takie... Dobra, dobra.
No może ktoś później to oglądnie. Ej, ale zazdroszczę... Zaz... Kolejne auto! Zazdroszczę Almie Palmie i Amcikson. Bo one są popularne. Ej, Nati? Czy ty też zazdrościsz Almie Palmie, czy...
Nie no, ja po prostu... Ja nie.
Ale one są popularne.
Ale one... On, a ta Amcia to zaczęła...
Jeżdżą jakieś tam odzenie w ogóle. Ona się mega szybko wybija z jakiejś chyba targi.
No, no kiedyś tacy były popularne, teraz nie są.
No nie, no są dalej cały czas.
No ale takie... Teraz są takie z,
Ej, bo, o, no bo teraz to nie jeżdżą auta, jakby wiedzieć, że jeżdżą mega dużo aut. Ale będzie ujrzeć, nie? I to pokazywać bardzo.
z multum tym aut. No i jeszcze kolejne wyjeżdża.
O matko. Ja się pokazuję.
Ale auto tego bez rejestracji.
No. O, to jest oliwka. Nie, nie odwracaj się, dobra?
Wiem.
To jest oliwka. Jakby nie widać was.
Tu jest Nati. Nie obracaj się. No nie obracaj się, kuźwa. Prawie ci było twoją twarz widać. Prawie.
No to teraz ty się nie odwracaj. Bum! Bum, nie widać ci albo. <laughs> Nie się odwracać! Nie się odwrócić.
Co?
Kurde, Oliwia.
Tak, nie.
Oj.
Było mi pewnie mordę widać.
To no było.
Co?
Było, no.
Ale u mnie prawie było. Nie, nie było ci prawie widać.
Kurde, no.
Nie było ci w ogóle u mnie widać.
Ej, ale serio?
No.
Yy,
Chodź.
yy, mamy takie coś tam i tutaj mamy takie coś. To się takie bardziej... No jakby ja, to jest mój, nie jakby, ja nigdy z nim nie chodzę na przykład. Ale kocham te sielki, bo one mają tutaj takie coś.
Moment. O Boże.
Ledwo się dało wytrzymać w samochodzie wtedy. No ale to
No nie.
Bomba.
No.
Podsłuchujemy ludzi.
Co?
Podsłuchujemy ludzi.
Ja ogólnie skończyłam live'a, bo... Ale, ale nie chcę takie zaryzy chodzić.
Widzowie, ja już kończę live'a. Widzowie, ja już kończę live'a.
O! Bye.
Moment, bo... Widzowie, ja już kończę live.
Bye.
Moment. Jest jedna osoba!
Jest?
Tak, bo...
Dlaczego teraz dopiero...
Tak, bo...
Dlaczego teraz dopiero weszła na moje nic nie, nikt nie wchodził.
Ej, po ośmiu minutach w... w napisz coś.
Napisz coś, napisz coś.
Napisz, napisz, jak jesteś.
Jak nas słyszysz, albo daj lajka.
Daj lajka, jak nas słyszysz. Piesiu. Pokazuję ci piesia.
Dog.
Napisz coś!
Albo daj lajka.
Albo daj lajka, bo, bo ja już jestem serce, sterczę prawie. O, like! Napisz komentarz, błagam.
A jak w ogóle się da?
No jest tutaj inkompa.
No ale odejmij lajka, jak się nie da pisać komentarza. Da? Napisać. Nie, to Kuba znowu. Po prostu
Przepraszam was, widzowie.
To tylko jeden Kuba jest. Kuba nam wszedł na live'a, czyli taki...
Fajnie po prostu.
Siema.
Wyszedł! Wyszedł!
Aha, no to...
Ale mamy lajka.
Live
<laughs>
Ale ci coś w ogóle dają?
No, dużo.
One coś na kanał? Ja wnioskuję.
No chyba. Potrzymaj. Trzymaj mi psa.
Daj mi psa.
Wiążę buta.
No ja, z drugiej. No ja, z drugiej strony.
Ej, Nati. O, jest pierwsza. Ej, jest kolejna osoba. Albo to jest znowu Kuba. Moment. Ej, mój kolega ma coś wystawione wyłączone.
No, to to przecież to Kuba mówi.
Nie, chyba wyszedł. No i nie, my idziemy. Ja wiem, że ty chcesz się bawić. Ale nie będziesz się bawić.
No.
<laughs>
Nie.
Ale cieszę się, że masz rower.
No, a ty też będziesz miał rower.
No. O, jest kolejna osoba, albo to jest znowu Kuba.
Ej, a może ja już... No nie, dobra. To jest Kuba znowu pewnie. Tak.
No.
I o...
Odejmij lajka, jak jesteś Kubą.
No, po co ty cały czas dzwonisz?
O! O, no, to jest Kuba.
Co, odjął?
I teraz dodaj lajka, bo... O!
No, mm. I odaj mi.
Odejmij.
Nie! Roki! Roki!
<laughs> Pies po...
Nie nagrywaj tego! Tego live'a w ogóle.
No nie da się. Moment, postaram się. Akurat się nie nagrało. Bo miało obróć ekran. Nie nagrało się, bo miało opru- obróć prawdzi- prawidłowo ekran. O, koreś słychać.
Ej, to może ty tam nie podchodź wzroku, znaczy, no wiem. To może ty już idź w stronę, a ja pójdę do... Idź już tam, dobra? Ja cię dogonię na rowerze, dobra?
O, ktoś kaszle. Kaszle.
Dobra? Dobra?
Tak.
Okej, to... Y, ja cię dogonię.
Dobra.
Tylko ty idziesz stroną Jeremiego, czy tam od konia?
Nie wiem, może od Jeremiego.
Mogę.
No, zobaczcie.
To ja zaraz tam będę.
Dobra. Idziemy. Boże. Ja wyłączam live'a, widzowie. Widzowie, będzie na rynku live. Postaram się, żeby zrobić na rynku. Nara. Boże.